Nie, zupełnie nie żałuję. Bardzo się cieszę, że tak się stało ogólnie. To znaczy, po pierwsze, mogę powiedzieć przekornie, że fajnie, że jakieś emocje budzi rap i w dzisiejszych czasach to tylko dobrze, że o tym mówią. Mówi się, że niedobrze, jak mówią, ważne, że mówią. Ja się z tym do końca nie zgadzam, no bo wiesz, jak robisz coś naprawdę chujowo, to niedobrze, że o tobie mówią. Natomiast e, jestem przyzwyczajony ogólnie rzecz biorąc, trzydzieści lat za mikrofonem jestem niemalże i no i w warunkach naszych tutaj um, kochanego mojego kraju, no jest to tyle właśnie lat hejtu również, nie? To znaczy, cofając się do samego początku, nie wiem, nosiłem chustę na Tupaka, tak? Zawiązaną z przodu, to się mówiło na Tupaka. Byłem jednym z pierwszych, który tak robił. No nie było nas tutaj raperów w Poznaniu, no nie wiem, trzydziestu. I ludzie, dlaczego tak nosisz tą chustę? Wiesz, o co chodzi. Poznaniacy, kurwa, nie mogli znieść. No dlaczego? No przecież wyglądasz jak niemiecka sprzątaczka, nie wiesz. To był, nie było wtedy komentarzy w internecie, ale to był właśnie ten rodzaj hejtu. Dlaczego tak?